Zawsze jak się nawrócimy, byśmy mieli blisko do kościoła.
To jest las. No też prawda. Zawsze coś. Wiesz, kościoły to będą burzyć niedługo. Jeszcze trochę zombich jest.
Tam?
Jeszcze trochę zombich jest, to wiesz.
Jeszcze potrzebują wiary.
No fajny lasek. Dobra. A gdzie tu jeszcze coś masz?
Słucham?
Gdzie jeszcze w okolicy masz coś?
Tak, wokół tego, a jeszcze pojedziemy do altanki.
Jak chcieć ogrodzić, to kupa terenu, to chyba by się nie ogradzało.
Nie, myślę, że tego nie ogradzał. Może z zwykłym tym siatką, bo to jest najtańsze. No jeszcze więcej by trzeba zapytać, bo ona nie wie, czy zabudowa przestrzenna miasta uwzględnia tutaj budynki w tym miejscu.
No tak, tak, bo to ważne jest.
Bo jakbyśmy byli zainteresowani, to musimy się zapytać, bo ona w ogóle tak ziemia i leży, i leży. Mówi. A sądziłem, że to sobie chciał kupić w ogóle.
A ile ma starsza babka?
80.
No to po co jej to? Kasę to sobie gdzieś pojedzie jeszcze.
To oni w ogóle, to cała ta wioska tutaj była ich kiedyś. Bo ich dziadek wrócił z Alaski i w ogóle złota szukał.
Tutaj?
Na Alasce.
<laughs> No ale
I to złoto przywiózł z Alaski i całą wioskę kupił za to złoto.
też niezły.
I wszystkie te ziemie tam pod całą rzekę, wszystko było jego.
A jakie kozackie drzewa tutaj. Fajne. Nawet się wspinać po nich można. I później wyprzedawał.
Tak, i potem przydawał.
Ona dzieci jakieś ma?
Te działki są podzielone na 5 osób.
Aha.
5 rodzin. A to wszystko jest jedna rodzina.
Oj.